Pan Leszek prosił o głos, proszę.
Ja bym się może odniósł do Pana jakby zapytań, wypowiedzi. O ile pamiętam, niedawno mówiliśmy o jakichś oszczędnościach, że wydajemy za dużo pieniędzy na odsetki kredytowe i w ogóle, tak? Ja mam takie może pytanie, a wniosek do Pana czy do stowarzyszenia. Jaki ma pomysł na rozwiązanie tego problemu, tak? Bo to, co mówimy, my dyskutujemy z sołtysami, rozmawiamy, nikt jakoś nie chce podnieść tego tematu. Nie jest to łatwy temat, my wiemy o tym. W zeszłym roku się to pojawiało, pojawiać się będzie jeszcze wiele razy. Chcemy wiedzieć, czy pan sobie zdaje z tego sprawy, ile kosztuje obsługa tego wszystkiego, to co pan sobie życzył?
Ale to nie jest... No dobrze.
Ja panu nie przerywałem. Pan sobie z tego nie zdaje sprawy. Gotowość to jest jedno, klatka to jest jedna, może dwie, a może trzy, a może cztery. Teraz 21, a przedtem, wie pan ile kosztowała klatka? 80 tysięcy. Dlatego my nie przystąpiliśmy do tego programu. To był jeden z powodów tego, żeby nie ponosić tak dużych kosztów. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że to jest potrzebne, bo taki program musimy uchwalić. Ale w miarę możliwości czasowych i tu przez pracowników urzędu, przez cały czas nad tym pracujemy. Macie jakiś pomysł? Zapraszam do dyskusji. Proszę dać pomysł, a nie przez cały czas nas tu w jakiś sposób atakować. Bo to jest tylko zwykły atak. Robicie przede wszystkim wszystko po to, żeby utrudnić to zadanie. Wszystko. Dziękuję bardzo.
Panie Ratajczak, ja chciałem przywitać pana zaproszenie do dyskusji.
Ale ja nie mam ochoty z panem dyskutować.
Ale pan tutaj zapraszał do zaproszenia do dyskusji. Czy pan się wypowie z tego zaproszenia? Czy pan się wypowie z tego zaproszenia?
Ja się przyjemnie zaproszenie.
Pan tutaj składał zaproszenie do dyskusji.
Ja mówiłem o tym
Pan składał zaproszenie do dyskusji, mamy na kamerze. Czy pan zgodza zaproszenie do dyskusji?
Nie będę się wypowiadał na temat.
No trudno, panie Ratajczak, ja odnośnie...
Leszek, Leszek, nie wypowiadaj się lepiej, wiesz, bo cię znowu będą ciągać do policji.
Nie, spokojnie.
Panie Ratajczak, ja...
Z panem nie mam przyjemności rozmawiać. Do widzenia.
Do widzenia.